Cześć! Na tej lekcji przygotujemy nasze środowisko pracy w systemie operacyjnym typu Windows. Do nauki Pythona będziemy potrzebować dwóch rzeczy. Pythona w najnowszej wersji. Na dzień nagrywania tej lekcji jest to wersja trzy kropka dziesięć kropka cztery oraz I D E o nazwie PyCharm. Na początku pobierzmy niezbędne instalatory. Aby pobrać instalator Pythona, musimy wejść na główną stronę tego języka, a dokładnie na w w w kropka python kropka org. Ja aktualnie znajduję się na tej stronie. W celu pobrania instalatora należy wybrać opcję Downloads, a następnie z wyświetlonego okna wcisnąć przycisk pod Download for Windows, który automatycznie rozpocznie pobieranie Pythona, instalatora dokładnie, w najnowszej wersji. Następnie możemy pobrać instalator naszego I D E. W tym celu musimy przejść do strony jetbrains kropka com łamane przez PyCharm. Spowoduje to przejście do strony producenta, czyli JetBrains, a dokładnie do jego produktu o nazwie PyCharm. Aby przejść do sekcji pobierania, należy wcisnąć przycisk Download znajdujący się w centrum strony lub przycisk niebieski Download w prawym górnym rogu. Spowoduje to przejście do nowego okna, w którym możemy rozpocząć pobieranie naszego I D E. Na początku musimy wybrać system operacyjny. Powinien zostać wykryty Windows i automatycznie zostać zaznaczony. Jeżeli nie, to możemy go wybrać w tym oto miejscu, a następnie należy wybrać wersję naszego I D E.
Dla celów edukacyjnych wystarczająca będzie opcja Community, która dodatkowo jest darmowa. Zatem wciskamy przycisk Download pod komunikatem Community for Pure Python Development. Ja pobrałem niezbędne instalatory wcześniej, zatem teraz mogę Ci pokazać, jak przejść obie instalacje krok po kroku. Na początku zainstalujemy Pythona. Klikamy dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na ten instalator. Po chwili uruchomi się instalator Pythona. Jak widzimy, mamy komunikat, że rozpoczynamy instalację Pythona, w tym wypadku wersja trzy kropka dziesięć kropka cztery. W tym pierwszym oknie rekomenduję zaznaczenie opcji Add Python trzy kropka dziesięć to Path. Pozostałe opcje pozostawiamy bez zmian i wybieramy Customize Installation. W nowym oknie niczego nie zmieniamy i wybieramy opcję Next. W kolejnym oknie zaznaczamy opcję Install for All User oraz Download Debugging Symbols oraz Debug Binaries. Tutaj mamy podaną ścieżkę, gdzie zostanie zainstalowany Python i jeżeli preferujesz inną ścieżkę instalacji, można ją zmienić w menu znajdującym się pod przyciskiem Browse, gdzie możemy dokładnie wybrać, w którym miejscu, a dokładnie katalogu, zostanie zainstalowany Python. Ja pozostawię domyślną ścieżkę, a następnie wciskam Install, która będzie wymagała, ta opcja, uprawnień administratora. Zatem po chwili pojawi się nowe okno, w którym wybieram opcję Yes. Rozpocznie się instalacja Pythona w wersji trzy kropka dziesięć kropka cztery oraz wszystkich elementów zaznaczonych podczas tak zwanej skustomizowanej, czyli niedomyślnej instalacji.
Tutaj dodatkowo instalator informuje, jaki aktualnie element jest rozpakowywany oraz instalowany w naszym komputerze czy systemie operacyjnym. Zatem w tym momencie należy się uzbroić w cierpliwość i poczekać, aż zostanie zainstalowany Python. Po chwili powinniśmy otrzymać informację, że instalacja zakończyła się pomyślnie i mamy tutaj dodatkową opcję Disable Path Length Limit, którą osobiście polecam wybrać. Podobnie jak instalacja wymaga uprawnień administratora, zatem w tym wypadku po wyborze tej opcji wciskamy znowu Yes. Jeżeli wszystko jest prawidłowe, to opcja zniknie i zostanie zaimplementowana, a my możemy wcisnąć przycisk Close. Zainstalowaliśmy naszego Pythona, zatem teraz możemy rozpocząć instalację I D E o nazwie PyCharm w wersji Community. Czyli podobnie jak w przypadku Pythona, klikam dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na instalator. W nowym oknie wybieram opcję Yes, a po chwili zostaniemy przeniesieni do powitalnego okna instalatora PyCharma. Na początku wybieramy Next. Następnie możemy wybrać ścieżkę instalacyjną, czyli gdzie zostanie zainstalowany PyCharm. Podobnie jak w przypadku Pythona możemy zmienić tą ścieżkę za pomocą przycisku Browse. Ja pozostawiam domyślną i rekomenduję również tą ścieżkę dla Ciebie, a następnie wciskam Next. W nowym oknie mogę wybrać między innymi utworzenie skrótu na pulpicie naszego PyCharma Community Edition, dodanie go do tak zwanego menu kontekstowego, powiązanie tego narzędzia z rozszerzeniem kropka P Y, czyli z rozszerzeniem plików Pythona oraz dodanie ścieżki do binary folder tego narzędzia do path.
Osobiście rekomenduję wybranie opcji Add bin folder to the path oraz jeżeli chcesz mieć skrót na pulpicie, to opcję Create Desktop Shortcut. A następnie wciskamy Next. W kolejnym oknie klikamy Install, nie zmieniamy nic tutaj i rozpocznie się instalacja PyCharma w wersji Community. Dodatkowo możemy zobaczyć tak zwane detale instalacji po wyborze Show Details, gdzie dokładnie są opisane wszystkie polecenia, które wykonują się podczas instalacji naszego narzędzia. Ponownie, jak w przypadku instalacji Pythona, musimy poczekać, aż zakończy się instalowanie PyCharma. Po zainstalowaniu tego narzędzia musimy zrestartować nasz komputer, ale możemy wybrać to manualnie, czyli innymi słowy zrestartować komputer później i jest to domyślna opcja. I want to manually reboot later. I wciskamy Finish. Teraz, jak przejdę do pulpitu, widzimy, że jest okno, a dokładnie ikona PyCharm Community Edition. I teraz możemy uruchomić nasze I D E. W oknie powitalnym musimy zgodzić się z regułami licencji. Zatem klikamy I confirm that I have read the accept the term in the, of the user agreement i wciskamy Continue. W nowym oknie możemy wybrać, czy chcemy wysyłać dodatkowe informacje, które mogą usprawnić rozwój tego oprogramowania. Zostawiam to do Twojej dyspozycji. Ja wybiorę możliwość wysyłania anonimowych statystyk i po chwili uruchomi się nasze PyCharm w wersji Community i zobaczymy okno powitalne. Zatem jeżeli instalacja jednego i drugiego narzędzia zakończyła się pomyślnie, to mamy przygotowane nasze środowisko pracy i możemy przejść do kolejnej lekcji. Zatem do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!